Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Yy, oj, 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 F P S-y już spadły oczywiście na starcie. Jak widzicie, <laughs> zrobiłem sobie taki prowizoryczny domek yy, i mi się wydaje, że na razie go nie zmienię, yy, ponieważ uznałem, że ten teren się jednak nie nadaje do tego yy, i po prostu zrobię tutaj jakiś ogród, znaczy ogródek, yy, jakieś zboże posieję, jakieś, jakąś trzcinę, yy, jakieś owieczki tu będą. Yy, to ma być taki po prostu domek, yy, nie wiem, no na parę odcinków. O, tutaj tak wszystko się mieści. Tutaj wszystko jest zrobione. O, jak widzicie, trochę wełny nazbierałem. To już sobie odstawimy, yy, bo potrzebna nam jest... O, chwilka. Mm. Yy, potrzebne nam jest żarcie. Kurde, czemu ja mam dwadzieścia F P S-ów? Kurna. Może teraz będzie lepiej. No, w miarę, w miarę, w miarę. Dobra. Więc pójdziemy sobie poszukać... Aha, kurde, no nie wiem jak się... Może tu się w hotkeyu da jakoś. Control. Żeby ustawić tego... Mm. Kurde, dziwne. Nie no. Lol. Lol. A, no tak, bo to można sobie robić tak, że naciska się U. Można zobaczyć, jak to się reperuje, czy tam robi. Można też zrobić, na przykład co z żelaza się robi. I tu macie jakieś nowości. To jest bardzo przydatne, słuchajcie. Nieraz mi pomogło. Yy, dobra, idziemy te żarcie jakoś skombinować. Yy, I może zrobimy tak. Idziemy ciągle tak, prosto. O fuck. Tylko że się nie da prosto, no w sumie spróbujemy. I będziemy ciągle prosto iść. No i jak już znajdziemy to, co chcemy, czyli jedzenie przede wszystkim, no to się wrócimy do tyłu, tak. Gorzej jak będziemy na przykład tam widzieć kro-, krowę czy, czy coś. Tak daleko i... No fuck. Dobra, niestety. No okej. Chociaż coś mi się wydaje, że na pustyni nie znajdziemy krowy. Więc, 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 więc... Pewnie daleko będziemy musieli iść.
A musimy coś do jedzenia zrobić. Znaczy zrobić, no zdobyć. Właściwie, bo no nie, nie mogę nawet sprintować. Jest, kurna, zaraz pewnie umrę. Znaczy, to jest chyba tak, że się nie umiera od tego, więc w sumie git. Tylko tam, wiecie, spadnę z jakiejś małej wysokości, to od razu padnę, bo tam pół serduszka zostaje. Chyba. Więc tak to działa. O Jezu. Jezu, Jezu. Nie mam siły tak iść ciągle przez tą pustynię. Coś tam... Co to jest? Aha, wulkan. Wulkan, wulkan się robi. Czy tam już zrobił właściwie. No dobre, dobra, ale my potrzebujemy tego żarcia. Nie mam za bardzo też o czym opowiadać, bo... Kurde, przed odcinkiem pamiętałem, o czym mam powiedzieć, ale... Może sobie, może sobie przypomnę, słuchajcie. Bo na razie jakoś... Nie, nie, nie jestem w stanie. Okej. Na razie... Fuck. Zaraz padnę. Nie no, kurde, słuchajcie, bo to mu zaraz musi jakaś krowa się zdarzyć, bo... Znaleźć, bo to, to nie ma sensu tak iść ciągle, kurna, po to, żeby zarąbać pewnie z jedną krowę. Więc tak to, kurna, jest. No dobra, już zwłaszcza, że jest ciemno. To już w ogóle przerąbane. Menu, P J K. Co to jest to P J K? Może to będzie gdzieś tutaj, słuchajcie. Bo tam było coś tam. Nie, jest tylko Boots K. L Control. Ale to nie jest, to jest przybliżenie. Albo w sumie ten Boots Control może przerzucimy na przykład na T. Nie wiem, czy to jest ten Boots K. Nie wiem, wiem, że padam. A tam są te monsterki. Słuchajcie, ja wyłączę na razie. Nie chcę paść na razie. Okej. Co prawda serduszko mi się będą regenerować. Właściwie jakbym był ten... What the fuck? Monster spawner, lol. Jak ja sobie zajdę do niego. Zabiorę wszystkie... O, chlebek mamy. Dobra. Następne. Nie ma już? Tu chyba będzie. What the fuck?
LOL. Dobra, te dwie łopaty odstawimy sobie, to weźmiemy. Chociaż za bardzo nie wiem, co to jest. A z tego zrobimy sobie kanapkę. Znaczy chleb. <laughs> Kanapkę. Okej. Okay. Dobra, nie, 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 już nie ma co chodzić, słuchajcie. Wracam się stamtąd, skąd przyszedłem. Czyli to po prostu lipa, tak? Kurna, co ja w ogóle zrobiłem? Poszedłem przez pustynię i się się kurna dziwię, dlaczego nie ma żadnych potwo- żadnych monsterów, skoro na pustyni chyba nie występują żadne yy, żadne krowy, świnie, kurczaki, nie wiem, chyba, no, możliwe, że występują, ale ja akurat nie widziałem nigdy. O, ale fajnie tutaj. O lol, fajnie, ale słuchajcie, mogłoby być tutaj trawą wszystko obrośnięte. Wtedy bym naprawdę zastanawiał się, czy nie, czy nie przenieść się w ogóle i zrobić tutaj tego, to ogrodzenie i tutaj, bo taka prosty ten teren, fajnie, fajnie. Tylko że no ja nie chcę tu się jednak przenosić, bo ja nie lubię budować się na pustynnym biomie, ponieważ no na przykład jak kopię, kopię yy, nie wiem, dziurę, że jakąś kopalnię czy coś, czy w podziemiach po prostu robię jakąś plantację, kurna, czy coś, to, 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 to wszystko się zapada i to strasznie, to irytuje strasznie i, i no i nie potrzeba tego, tak. Chłe, chłe. Ciągle żyję. Tylko że mam peaceful. Okej. Na kaktusika. Dobra, chyba dobrze idziemy, ale jakoś nie pamiętam tego terenu za bardzo. Jakoś mi się wydaje, że bliżej wulkanu szliśmy. O. Nie zgubię się? Nie no, walnę jakoś takie... Oj, za dużo. Drogowskazy, żeby tam iść. O fuck. Taka strzałeczka mała, tylko że to, <laughs> to krzyż bardziej, nie mam jednego tego. Dobra, niech to będzie za strzałkę. Okej. Na razie słuchajcie, chlebka nie jemy. Ponieważ... Yy... Nie ma tu... Nie będę teraz chlebka jadł, ponieważ mam peaceful i jednak później będzie to potrzebne, tak?
O, świnkę mamy jedną. Tu mamy jeszcze świnię. Przy okazji sobie weźmiemy z ciebie yy, wełnę. O, z ciebie też właściwie. O, i z ciebie też. Z wszystkich was biorę. Chociaż nie mogę was zebrać, spoko. Nic, serio? Zostajesz sama, świnko. Jeżeli ty nie wydropisz, to... To ciężko będzie. Co mu w dupę jej zaglądasz? Ciebie sobie obstrzygniemy. A ciebie się sobie zabij. Serio? No fuck! Dobra, idziemy w tamtym kierunku, bo dobrze chyba pamiętam, żeby tam na chatę iść. No fuck! Nie, ja padnę, jak stąd spadnę. <gasps> Fuck. Nie, tylko nie przez wodę, nie chcę przez wodę. Idę tędy. Kurna. Co to za kiecki lol. We, wezmę zaraz. U, nie mogę, U. Nie wiem. O. Redstone? Nie wiem, walić to. Dobra. Nie mogę ciebie zebrać, okej. Ale białe chyba mogę. Mam jeszcze tutaj białe coś? Mam, okej. Cyk. Cyk, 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 cyk. Kurde, chciałbym nagrać teraz multiplayer, jakąś serię. Ale niestety, fajne dźwięki są. Kurde, znów nie ustawiłem, żebyście dźwięki usłyszeli. Fuck. A fajne, takie mewy jakieś słychać, takie morze. O. O dobra, widzę już na, naszą, nasz dom. Wkurzyłem się, jakby gdzieś koło domu były krowy albo kurczaki. W sumie zaraz możemy tutaj wylukać. Nie, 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 idziemy spać. To jest raz. O, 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 kurczak! Lol, ale tylko jeden. Dobra, starczy, żeby, żeby coś wydropił. Dobra, dziękuję. O fuck. Nie, nasionek nie wyrzucam, bo są mi potrzebne. A, sam wyrzucę, po co mi to? Okej. Na razie nic nie widzę. Spotkaliśmy jednego kurczaka. Dobra, pójdziemy spać sobie. Włączymy już potworki. O fuck. O fuck. O fuck. Kimę? LOL! Ale lipa, to mnie budzi, jak czegoś nie zjem. Dobra, ty się przepalaj. Mordzio. O, okej. Idziemy spać. I...
Tarara! Dobra, postawimy to, to jakieś tuperele. O, mamy jeszcze na te. Na dwa chlebki. Mm. szesnaście pochodni. Nie, jeszcze sobie zrobimy. Bo jest jednak mało tej pochodni. Dobra, trzydzieści dwa już lepiej. Tutaj jest jedzonko. Yy, tu mamy do jedzenia. Zjemy sobie od razu. Chlebek też. No i zaczniemy już powoli tutaj robić taką małą farmę. Tylko lipa ten teren, naprawdę przerąbany jest ten teren. Nieważne, troszeczkę sobie to zrobimy tak, że... Dobra, niech będzie taki. Na przykład. Akurat musimy właśnie te zebrać. Nasionka, tylko nie te flaksy. Nie wiem, co to są te flaksy. Dobra, nieważne. Yy, tak, przede wszystkim musimy zrobić takie korytko. Jak ja to zrobię? Raz, dwa, trzy. Nie no, słuchajcie, to mi się wydaje, że wystarczy. Jeszcze. Złe, źle zrobiłem. O jeden jeszcze przesuniemy. Okej. I teraz mamy tak, że po prostu tu walniemy taką. No. I to chyba powinien, powinno wystarczyć. Na razie takie. Nic tutaj nie będę zmieniał. Chociaż lipa tak na wejściu. A w sumie wyrąbane na to. Poza tym tutaj już nie będzie, tak? Tu się już skończy. Eee, idziemy po wodę. O, mamy dwa. Dobrze, dobrze, to, to w sumie spoko. Woda, woda. Potrzebna jest. W sumie jedzenie też. Ale to zaraz. Spróbujemy jakoś popracować z tym chlebkiem. Kurde, dziwnie. Mi się wydaje, jakbym na tym, na tym save'ie mam, miał dużo tego jedzenia. A jednak, jednak nie. W sumie mogłem tego zombiaka, a nie, dopiero co zebrałem, nie miałem w ogóle. Okej. Nie, ja najpierw sobie zrobię tego. Źródełko. Potem, żeby nie latać dziesięć razy, prawda? No i to chyba poleci do końca. Dobra, no nie będę się z tym bawił. Tak na razie wystarczy. Idę do mojego crafting table. Dobra, zostawię w sumie. No nie, na razie nie będzie mi potrzebne. W sumie możemy zobaczyć, że jest ten flax. Yy, drewna nie mamy, serio. Boże. O fuck, musimy tutaj zrobić. Bo tam każdy może nam przeskoczyć.
Każdy to znaczy potworek, <laughs> nie że ktoś. Dobra, mamy kolejnego. O, będziemy mieli ża- żarcie tego zombiaka. Może jakoś wyżyjemy, słuchajcie. O fuck. Dobra, musimy się tu stone'em, cobblestone'em dokładniej podeprzeć. O, węgiel. Weźmiemy sobie. O, dużo węgla, lol. Nie no, exp nie leci. Przyzwyczajony troszeczkę jestem do tych nowej wersji. Że exp leci, a tu jednak nie leci. Z tego. Teraz naprawdę bardzo szybko można level nabić na, na tym nowym Minecrafcie. Kurde, jesteś w kopalni, nie dość, że w kopalni sobie siedzisz pod jaksy, to wszystko, to jeszcze expa dostajesz. To trzydziesty level to jest tak szybciutko nabija się, że to jest... Dobra, na, weźmiemy troszeczkę tych nasionek. Ten flax, no co to jest do cholery. Aha, mieliśmy po coś się wrócić do domku, ale nie wiem po co. Ale pójdziemy w sumie. Zobaczymy, może coś... A, już wiem po co, po liście, bo tam niestety nam zabrakło. Że zabrakło, no. Rozwaliły się. To weźmiemy, to weźmiemy. O! To weźmiemy. To weźmiemy, to weźmiemy, to weźmiemy, to weźmiemy. Drzewo w sumie... Nie, nie wiem po co mi drzewo. Dobra, wa- walić to. Tam wszystko posadzimy, co będzie możliwe. Bo tam będzie takie bardziej uprawne, takie, takie ro, rolnictwo. Będę takim rolnikiem tutaj. O fuck, nie przeskoczyłem. O. Dobra. Eee, po trzy, po trzy chyba może do... Tak, chyba może wodę dosięgać do trzy. Eee, zrobimy sobie, zrobimy sobie, zrobimy sobie, zrobimy sobie, gdzie to jest, okej. Oj, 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 nie mamy miejsca. Dobra. Na razie to odłożymy. O, właśnie, przede wszystkim to trzeba zrobić. O, sadzonka. Okej. No okej. Na dzisiaj to już tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, cześć.